Wadą tych podstaw jest, że tutaj wykrusza się plastik. Zawory są bardzo mocno oblepione. Będziemy to sobie wszystko czyścili. Tak to się prezentuje po czyszczeniu. dziewięć koni, dziewięć niutonometrów, także po takim zwykłym serwisie. Także na stanowisku dzisiaj mamy B M W serii pięć, G trzydzieści jeden, B czterdzieści osiem silnik. <clears throat> Zweryfikowaliśmy sobie tutaj zanieczyszczenia w kanałach głowicy. Zawory są bardzo mocno oblepione. Będziemy to sobie wszystko czyścili naszym specjalistycznym sprzętem i wtedy zrobimy sobie drugą próbę. Zobaczymy, czy jaki miało to wpływ po prostu na, na moc i na moment obrotowy. To jest jedna rzecz, którą wtedy zrobimy. Podczas jeszcze jazdy wyskoczył nam komunikat o ubytku płynu chłodniczego. No akurat to i tak mieliśmy w planach tutaj to robić, także nie pokrzyżowało nam tutaj mocno planów. Przy zdemontowanym kolektorze zawsze tak zalecamy tutaj zobaczyć sobie do pompy wody, do podstawy pompy wody i do podstawy filtra oleju. I tak tutaj właśnie ktoś kiedyś, nawet nie tak dawno, bo z dwudziestego drugiego jest pompa wody, wymienił sobie ktoś samą pompę, ale problem leży tutaj, że podstawa pompy przykręcona do bloku ma tutaj taką zintegrowaną uszczelkę, która jest częścią niewymienną. No i przeważnie ubytek płynu chłodniczego jest z tego elementu, że ktoś widać tutaj zasmarował to silikonem. Nie ma prawa to działać. Trzeba wymienić tylko i wyłącznie całą podstawę z pompą wody i widzimy, producent sobie wymyślił tutaj takie oto ekstra rozwiązanie. Sprasowana po prostu jest uszczelka i nie ma możliwości wymiany. Po prostu ona w pewnym momencie siądzie, będzie tak płaska, że już tutaj nic nam nie uszczelni i, i będziemy musieli to i tak demontować. Dodatkowo króciec układu chłodzenia, który jest z tworzywa sztucznego. Też trzeba by było to wymienić. I dodatkowo jeszcze sobie tutaj zrobimy na grubo podstawę filtra oleju. Wadą tych podstaw jest, że tutaj wykrusza się plastik. Pękają one po prostu i no i też tutaj jest ubytek płynu. Także zrobimy sobie to wszystko za jednym razem. No i uszczeleczka tutaj wypadła. Uszczelki kolektora, pasek, świece, cały serwis sobie zrobimy. I dodatkowo tutaj rzeczą, która była nieoczekiwana, doszedł tutaj silniczek od Valvetronika. Przepuszcza nam tutaj już olej. Olej jest tutaj w złączu elektrycznym. No i też będziemy musieli to wymienić, bo, bo z czasem po prostu doprowadzi to do większej awarii i, i będziemy musieli to sobie po prostu wymienić, żeby zapobiec późniejszym awariom.
No i zobaczymy na razie tak delikatne takie odświeżenie tego silniczka. Nic specjalnego, jakieś poważne naprawy. No i zobaczymy sobie po takim zabiegu, założymy sobie nowe świece, nowe cewki i przeprowadzimy sobie pomiar drugi i wtedy sobie porównamy. Jak na trz-, ponad czterysta tysięcy to turbo jest w stanie idealnym, zero luzu. Także to cieszy nas bardzo. Czekamy sobie jeszcze, będziemy mieli tutaj układ wydechowy jakiś inny, potestujemy sobie po prostu tutaj różne rozwiązania i jaki to ma wpływ na moc i moment obrotowy. No i poinformujemy Was, będziecie mogli sobie sami wyciągnąć wnioski. No ogólnie B czterdzieści osiem, B pięćdziesiąt osiem, fajne silniki. Tylko no wiadomo, trzeba o nie dbać, tak jak o każde silniki spalinowe, wymieniać przede wszystkim olej. Tutaj było wszystko wymieniane na czas, co dziesięć dwanaście tysięcy, pełna książka serwisowa. Także no mamy już jakiś obraz, jak to wygląda, jak ktoś po prostu wymienia regularnie te oleje, dba o profilaktykę i jak mocno przedłuża to żywotność takiej jednostki napędowej. Także obserwujcie i czekajcie na więcej materiałów. Myślę, że coś Was zainteresuje. Mamy już wyczyszczone zawory, kanały dolotowe w głowicy. Tak to się prezentuje po czyszczeniu. Elegancko zaworki czyste. Po nagarze nie ma śladu. Dodatkowo zamontowaliśmy tutaj silniczek od Valvetronika nowy, ponieważ w złączu elektrycznym już zaczął pojawiać się olej. Także nie chcieliśmy oszczędzić na tym i założyliśmy po prostu nowy, oryginalny. Dodatkowo jest nowy króciec założony od układu chłodzenia, podstawa filtra oleju i podstawa pompy wody wraz z pompą wody. Wszystkie filtry nowe, cewki zapłonowe, świece. Także generalnie zostało nam zamontować kolektor ssący, nowe uszczelki oczywiście i jesteśmy przygotowani pod modyfikację. Jesteśmy na jeździe testowej, sprawdzamy sobie moc i moment obrotowy z seryjnego silnika, który ma czterysta trzydzieści pięć tysięcy kilometrów. Przeprowadziliśmy w nim serwis, wymieniliśmy oleje, filtry, świece, wyczyściliśmy zawory, kanały głowicy i sprawdzimy sobie, czy jakikolwiek miało to wpływ na moc i moment obrotowy. Wcześniej mieliśmy sto sześćdziesiąt pięć koni, dwieście osiemdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego i teraz sobie porównamy. Hamownia jeszcze obliczy dodatkowo sobie. I mamy tak, sto siedemdziesiąt cztery konie mechaniczne, dwieście Siedem momentu obrotowego, czyli dosyć znaczny, znaczne przyrosty. dziewięć koni mechanicznych. Muszę, muszę się na jeździe skupić w międzyczasie. Nie, no to naprawdę, to dosyć duży, duży dziewięć koni, dziewięć newtonometrów, także po takim zwykłym serwisie to już jest, jest już odczuwalne. Także przechodzimy do modyfikacji Stage jeden i zobaczymy sobie, co uzyskamy po modyfikacji Stage jeden. Jak na autku, które ma czterysta trzydzieści pięć tysięcy kilometrów przebiegu, to i tak jest bardzo dobry wynik.